Siemanczko, z tej strony Dawidek Polska. Dziś Urbex. Chuj wie, gdzie on jest. <laughs> Idziemy ciągle prosto. A gdy idziemy prosto, muszę wam zapomnieć. Tak, powróciłem. To jest oficjalny film. Powróciłem na YouTube'a. Tak. Kiedy będzie oficjalny film, tak już oficjalne wytłumaczenie, czemu było ten, to będzie, uwaga, już w niedzielę. Bo ten film około się pojawi dzisiaj, czyli w sobotę, czy w niedzielę będzie taki film bardziej, jak to wam powiedzieć? Taki informacyjny, dlaczego powróciłem na jakiego YouTube'a. To będzie tak, na ten czas dostałem już telefon, mogę już nagrywać. Więc ten, ja zakładam maskę i spierdalam się. Tak. No a wy zostawcie lajka, subika, możemy iść. Nie lubię tych chwil. Kurwa, wiatr się wie. To jeszcze szybciej. A jeszcze sen, nie? No to co, widzimy się w sumie z przodu już, bo z tyłu kamerki tak nagrałem dla was 4K. No to widzimy się w sumie więcej na 4K. Jak będziemy wchodzić tu. Dobra. Ja wpierdzielamy się. Dobra. O, wiecie, to jest na taśmy.
No, zostaw to.
Na te okrągłe.
No,
No. I tutaj mamy mega dużo pozostałości. Ja właśnie wybrałem dla was taki oto, a nie w sumie jakiś zwykły, bez pustosz, bo tu są dużo rzeczy, jak widzicie. Jakieś te meble, to najpierw ten urbex znowu będzie długim, bo zapytam się dlatego znowu, ponieważ już nagrałem taki z pozostałościami, który już za niedługo będzie. My tylko patrzymy. Tu był na pewno kominek.
Tu jest
Tam. A no to chodźmy, no. No chodźmy, chodźmy. O kurwa. No, to ktoś tu na pewno przybywał i dobrze miałem. Góra najgorsza. Ale tak idziemy. Tak, ale zanim jeszcze wrócimy tam, idzie spokojnie, jeszcze wrócimy. Ja tu chcę tylko sprawdzić, bo góra najgorsza.
No, ty. No ale może nie wchodź.
Wchodzę. Tam wejdę. Czy ktoś tu na pewno stał? Już to widzę i tu jesteśmy, co pokazywałem wam. A tu troszeczkę ten. Już idziemy.
Ja powoli wyjdę.
Najpierw wchodzimy tu jeszcze.
Do piwnicy nie.
Wchodzimy.
Piwnica się zawali.
To nawet nie jest, to jest duża piwnica, więc tak wchodzimy. No i tu jest tylko kibel i takie.
Zawali. Piwnica się zawali.
Nie, ja tam i tak wchodzę, nie wiem jak ty, ale ja...
Nie, patrz na schody.
Nie, no ty się nie znasz, ja wchodzę tam. Chodzę po gorszych schodach, widzowie. Chodź. No ty nie umiesz. Tu są gorsze.
Nie. Co?
Ty lepiej nie wchodź.
Tamte są.
Bo nie, bo tamte są. Te są z tego. I już dziwnie tak świerkają. O kurwa. Chodź. Co? Serio, nie rób stan, ja tu weszłem jakoś. Chodź.
Nic nie są. Ja jestem
Dobra, Maja z nami jest. Dobra, tak. O kurwa, jak się strałem, kurwa, pajęczyny. No i tu na pewno nie będziemy... O Jezu. Dobra, nie będziemy wchodzić.
Pokaż tam.
Tak, ten więc może być nawet, kurwa, dłuższy, niż mi się wydawało. No ale mniejsze. Tu są mega dużo pozostałości. Nie wiem, a mi się wydaje, jakby to było tam. Nie wiem. Jakby tam jechało coś. O kurwa, <laughs> ja pierdolę. Ktoś się zesrał, po prostu. Nie pierdolę, tyle powiem. No kurwa. To pewnie jakiś menel, zgaduję, że jakiś menela. Bo kurwa, kto sra po jakichś kurwa miejscach? Nie wiem. Menele raczej. Jeszcze idziemy tu i tam.
Tu nie idź, bo tutaj jest wodny problem, nie?
Ja idę. Tylko pokazać. Kurwa, to jest tak ciepło, że pierdolę. O kurwa, ile pajęczyny. Dobra, ale to jest kurwa się ciepło gorzej niż ten. I tak, lepsza latarka. Dobra, lepsza jakoś tak, macie jakoś 4K. I jedna rzecz.
No masz.
Jeśli chodzi o 4K, to wy i tak macie 1000 pikseli, bo...
Masz. No co to?
I tak macie 1000 pikseli. Ja nagrywam, ale montuję w 1000, ale i tak macie lepszą jakość. Już nie macie tą gorszą w gorszej, tylko macie tą lepszą właśnie w gorszą odrobinkę. Więc na odwrót. No tu jakieś drzwi wyjebane, tu, nie wiem, tu jakieś, nie wiem, jakieś takie coś. Nie wiem, idziemy. Tak, jeszcze idziemy. Tu wam coś pokazać. Zanim pójdziemy, to chcę wam powiedzieć o tym sobie. Więc raczej, może chyba już stąd idziemy.
No.
No, a raczej tak. A ja nie lubię takich schodów, bo one są tak strome. Ja tak mam u cioci. Rozpierdolę. Paragon nice.
Nie. Święte obrazki. Nice. Może święte obrazki. 4K jest git. Dobra, jedziemy. No i jeszcze nie idziemy do tego.
Do piwnicy nie idę.
Nie ci powiem tyle, że tu jeszcze wam chcę wejść. Nie będę tam wchodził jakby ja chcę. Już po ostatnim razie jak jebało, kurwa. Fuj. Cicho.
Tu jest piwnica po pierwsze.
Magazyn jakby.
No właśnie.
Pod tym.
Co tam? Ja nie lubię takich słów.
Ja i tak tu wejdę, ale to nie teraz. Nie wiem, Maja się tu cyka, no ja się nie dziwię. Ja jestem tylko... Powiem tak, nie, ja tylko powiem tak. Zapytajcie się mnie, czemu się nie cykam. No, zaraz wam powiem. Auta nie cykam się tylko dlatego. Jest Maja. Sam, próbowałem sam. Nie. Nie wiem, ja nie mam psychy chodzić po kurwa ciemnych miejscach samemu. Tu jakaś flaszka dziwna. Flaszka, flakonik, chuj wie co to jest. Nie wiem, ale 4K robi tak robotę, że ja pierdzielę. Mówię wam. No szczęście będę nagrywał z takim 4K. Mówię wam, częściej będę nagrywał z 4K, bo na serio 4K...
Chyba stąd się widać.
No wiem. I tam o coś Majka. Tam jeszcze wejdziemy i spokojnie. Tak, a my... Tu są, tu jest chyba od klamki, nie.
Od auta.
No może. Ja tu chcę wam to pokazać, bo tu jest full pozostałość, nie wiecie o co chodzi. Kurde, zapomniałem wziąć te rękawiczek, kurde. Bo w sumie tam, dobra. I tak, i tu mamy piło, do piłowania, to takie, to są jakieś dzbany, szulwie. Jeszcze pójdziemy sobie tam. I tak.
To jest kuchnia. Do młota. To jest młoto do
Tutaj natomiast jest jakaś puszka. I wychodzimy na chwilę. Bo chcę jeszcze wrócić jeszcze raz do tego. Bo to się używało w takich dużych i się to nakładało. Albo to jest na filmy.
Na filmy i to jest do kina.
Tak, do kina, bo w starym... Czyli ten dom musi mieć albo z parę lat, ale nie takie parę lat. Nie wiem, może 20, nie wiem kiedy się takich rzeczy używało. Może jak... Może...
To są jeszcze filmy w II wojnie światowej.
No tak. Fakt. No właśnie wiem.
No halo, jest problem, bo kurwa... Albo wam zaraz włączę to kurwa światło, albo nie wiem. Bo to, co zauważyłem na 4K, w tym telefonie akurat, bezpiecznie się włącza po prostu. Nie wiem. Zobaczymy jeszcze raz, bo nie patrzyłem szczerze, tylko patrzyłem tu. O! Patrzcie. Nescafe Tradico, czyli to jest... Czyli kawa, ale czyli wiadomo, że ten dom jest bardzo stary. Gorzej. No ale mniejsza. Nie wiem, ja jeszcze tu chciałem. Tutaj jest od tego. No chcę wam wszystko to pokazać, ale wiecie. Nie zawsze wszystko mogę pokazywać. No. Tak. To co jeszcze wam pokazać? To jest oto to. Nie wiem, czy to jest jakiś klej, czy jakiś chuj. Pasta ziołowa. Ja pierdolę. <laughs> Tyle powiem. Dobra, ja tylko tu tak zrobię. Kurde, sorki. Ja chcę tu na miniaturkę dać, wiecie o co chodzi. O, zobaczymy. No i dobra, możemy szybko iść tutaj jeszcze. O kurwa. Tutaj. I kurwa ten, to jest pełny flakonik, przypominam. Już. Kurwa. Wezmę to. Tutaj bardziej. Żeby nie wzbudzać podejrzenia. I co to kurwa jest? Przypominam. Nie wiem, ja tu sobie przeczytam coś. Do 40 kropli. To 2,62 kosztuje. I to jest... Nie wiem, co to jest. Ale powiem wam tak. Kurwa, to jest pełne. <laughs> Tyle powiem. To jest pełne. I tak jeszcze jak tu szłem, widziałem coś takiego. Nie wiem, tu jest mega dużo pozostałości. Jeszcze tam widzę coś, ale nie chcę przedłużać tak mega. Może już idziemy sobie tutaj za piwnicy. Wiem, że nie powinno się tak takich rzeczy kurwa ruszać, ale ja za was ruszę. I to jest kurwa... To jest na pewno Co kurwa? Czekaj, czekaj, chwilę, chwilę. Tak by the way, to jest 1955. Czyli to ma już 5, 50, prawie 60 lat. I znowu zobaczyłem coś tutaj. Otóż i tu. No zaraz tylko przejdziemy. Ja pierdzielę, ten film będzie w chuj. I to jest kurwa umowa na ten kurwa dom. Dobra, macie blura teraz na tym. Jest kurwa umowa na dom. Ja pierdolę. Tyle wam powiem. Więc tego nie widzieliście. Z 1955 to jest. Tak.
Tu jest Matka Boska. I tego nie chcę komentować, co to jest. I jest coś takiego chyba. Jakieś stare czysta wódka. Nice. No a my... Ja nie wiem, Maja, idziesz czy nie?
Tu masz książkę.
Co?
Książkę.
No to możemy jeszcze sprawdzić. Tą książkę w sumie, bo...
Ale nie jest szyta, to jest stara.
Dobra, czy na pewno.
Ale jest szyta, bo widzę.
Kurwa, i teraz weź ją, kurwa. A.
Nie jest szyta.
Kurwa.
No jest widać.
I tak, tu jest tak, spis rozdziałów. A może nawet, nie wiem, porobię sobie zdjęcia później. Nie wiem, zostawię ją tu. Ale ja idę. Nie wiem, czy ty, Majka, idziesz ze mną, ja idę.
No to już ci tylko mówię, ja tylko ja znam to kocham tam schodów.
Nie wiem. Ja może z pierwszy zejdę, a później ty, dobra?
Idź sobie sam, zobacz po prostu piwnica, ja sobie nie będę na pewno schodzić, albo sobie po prostu tutaj siądę, będę siedzieć.
No spokój.
Bo się boję.
Siedzieć, kurde, na takim czymś bez kitu. Ja idę też powoli, bo... Nie wiem, to jest na pewno piwnica, tyle powiem.
Nie wiem. Nie wiem.
Nie wiem.
Ja nie wiem.
Może być właśnie długa albo nie. Krótka. I to śmierdzi tak, że maska nawet nie pomaga. O kurwa! <laughs> Idziesz? Chodź lepiej. Chodź, bo tu... Ej, to powiem wam tak, tu jest... Tylko to powiem, zajebiste. Chcę, kurwa, żeby te głośniki działały, kurwa, ja bym sobie podłączył, kurwa. <laughs> Bez kitu. Ale że, kurwa, ktoś jest takim debilem, żeby zjebać głośnik, na serio, jest pojebani jesteście, jak ktoś tu był. To i ktoś to zjebał, to jest pojebany, tyle powiem. Chuj wie, czy te głośniki można nawet... Kurwa, znicze, ja pierdolę. No, to fajnie, kurwa, fajnie. Na piwnica, kurwa. Nie wiem. Ale kurwa, nie wiem, co aż zrobić. Mam na miniaturkę, kurwa, powiem wam tak. Może, kurwa, to? Chuj wie, zobaczę. Nie wiem, zobaczycie, albo ten moment. Ten moment to co. I tam chyba nie idę, bo już się cykam, kurwa. Co jest? Ale że tu... To jest pełne? <laughs> Kurwa, wódka chyba. Ej, swojska, kurwa, wódka robiona. Nie, nie wiem, chuj wie. Tu raczej nie... Pusta? Pusta, ale... Tutaj jest pełne, tu oto. No to jest na pewno pełne. I kurwa, to są miody, czy ktoś tu coś... Ktoś tu coś robił. Ja w każdym razie ja idę. Te głośniki mi żal, tylko głośników, na serio, bo... Kurwa. Na serio, tych głośników mi tak żal, że ja pierdolę.
Mega mi kurwa żal. Nie. Nie wiem. Tam kurwa głośniki były, no. A i ktoś jest debilem, żeby nosić takie głośniki. A to były na serio stare.
No proszę.
No spoko, to ja dziwię się, nie wiem, ja dziwię się skina tego.
Ja chyba że ja
Tu mam nawet węża. Nie. Tak. Nie węża. To jest ten od odkurzacza.
chyba nie to to. Był
No byłem, ale nie pokazałem rzeczy. Tą książkę. Ej, tu jest nawet cała książka, ej, bez kitu, ale... O kurwa! Dawaj, ja to biorę na chatę. <laughs> Kurwa, potrzebuję algebrę. Pokażcie, kurwa, algebrę.
Jest stara książka.
Ej, ja pierdolę, co to jest, kurwa? Dobra, dajmy na pierwszą stronę, kurwa. Ej, kurwa, jestem debilem, wiem o tym. Dobra, nie dotykaj mnie. <clears throat> O kurwa, dobra, to jest już dla gimnazjalistów. Do zasad szkół zawodowych. Zawodowych! No, to jest twój stara książka.
Jak chcesz, możemy wziąć.
Pojebało cię. Nie no, nie, ja takich rzeczy nie będę się brać, ale... Kurwa, ktoś zniszczy, a takie coś może u nas nawet poleży, kurwa, parę lat, to kiedyś może być nawet warte, więc ja bym wziął szczerze.
No, to wziąłeś.
No, wiesz o co nie.
Przeważnie.
No.
Dobra.
No i powiem wam tak, no to się bez mega opłaca.
Kafelka.
No.
To nie kafelki, tylko leży od komina.
No wiem, dobra, ja tam idę jeszcze.
To
Szybko. Chuj już z tym, że mnie zobaczy. Chuj już z tym powiem. I tu byłem, ale to wam nic nie pokazałem. Tu są ciuchy. To są takie ciuchy. I stara walizka. No, chyba widzieliście. I bo ja chcę wynaleźć jakieś rzeczy, wiesz o co chodzi. Chcę wynaleźć dla was jakieś rzeczy, to jakieś poduszki. Chuj wie. Nie wiem. Tu znowu książka. Tu jakiś badyl. Wiem. O kurwa! Dobra, to bierzemy. Tam na schodki, żeby wam to szybko pokazać. A ten. I tak, tu są kogoś zapiski.
nie.
Nie odczytam, bo kiedyś pisali, kurwa. Nie wiem, czekaj, coś tam, czekaj. Kolegu... Nie, ja takich rzeczy nie umiem się odczytać. Ale to są... To jest stary rzecz jakiegoś chłopaka, który... Chwila. Chwila. Porównajmy rzeczy. Tu ktoś mieszkał i to może być...
To jest do tego domu.
Tak, i tylko powiem tyle. Ja się trochę cofnę, żeby nikt mnie nie zobaczył. Powiem tyle. Na pewno tu mieszkał jakiś chłopak. Algebra. Raz. Zapiski, no tak, dobra, dajmy to, że to jest zeszyt chyba. To chyba.
Daj ten zeszyt.
Bo chyba tak, bo to jest zeszyt właśnie.
Daj ten zeszyt.
Daj.
No dobra, weźmiemy. Weź tym se poteguj tu, a ja idę jeszcze sprawdzić, bo coś tam, bo coś widziałem, tylko nie pamiętam gdzie teraz. Czy na dole, czy nie wiem. Aha, nie, drabina? Nie wiem, chyba tak, nie wiem. Bo chcę wam najwięcej rzeczy pokazać tego, o, piłka. I dlatego ja się cofam w takie miejsca, bo czasem możemy coś przeoczyć, a zobaczę na filmie i wam tego nie pokażę, nie będzie moja reakcja. A chuj, nawet jakbym zobaczył kurwa wódkę, to by była beka. Chciałem wszystko po... O, stara Biedronka. Bo się coś wylałem, chuj wie. Stara Biedronka. No, tak kiedyś by jak nie wiedzieliście, jak wygląda Biedronka, tak kiedyś Biedronka wyglądała. Dobra, a... O, no właśnie, i właśnie. Coś właśnie... Tak, widziałem już to wcześniej. Tutaj i to jest pełne, tak? Aha. I to jest pełne. My będziemy już tam powoli wychodzić.
Michał coś. Chyba.
Dobra, no to zobaczymy. Później. Dobra, widzowie, jesteśmy. Małe cięcie musiało być. Maja tam zostaje na chwilę. Ja idę do tego. Jakieś firanki, dobra, ja idę szybko, no to idziemy. Już widzę, że tu kurwa ciekawych rzeczy. To jest jakby stodoła? Ty, to jest stodoła. <laughs> XD. No to jest stodoła. To były albo kurczaki. Chodź, to jest stodoła.
Kurczaki, bo widzisz nawet to.
No, to jest stodoła. Fajnie. To czekaj, dobra, jak jest stodoła, to zgaduję, że to są chłopi.
Andrzej. Tak.
Chłopi, no wiesz, no ludzie.
Wiem, o co ci chodzi.
No, dobra, jak ktoś wie z historii, to wie.
Jak nie ogarniasz.
Taki przeciętni ludzie, o, tak to powiem, bo nie chcę nikogo obrażać, to jest na przykład, nie wiem, kto mieszka w stodole, nie chcę kogoś obrażać, tylko wiecie co chodzi.
To nie.
Bo, ale algebrę chłop umiał, no to kurwa wiecie, to nie jest kurwa taki przeciętny chłop. Bo ale jak algebrę umiał, no to kurwa wiecie. A to nie jest taki przeciętny ten chłop. Kurwa, ale mądry. Przynajmniej lepszy ode mnie. Bo ja nie totalnie ogarniam.
I to jest na ziemniaki.
Poczekaj. To jest na ziemniaki, tak?
To jest na ziemniaki. To jest trzy na ziemniaki, bo to
Aha, okej.
Albo to jest, albo po prostu wysypane to już nie wiem, to jest.
Nie wiem, tam jest, to jest garaż raczej. To jest garaż. Tak, garaż, garaż, garaż. Bo tutaj widzicie oponki. I to jeszcze tu się przejdziemy po... Właśnie coś tu widzę koło ciebie. Jakiś... Bo nie chcę tego do tego, bo to jest...
Pustówka.
Co? Ale jak? To jest raczej... Aha, to jest takie coś... Coś... Alkohol, może izopyl. Wiecie, o co mi chodzi?
I zobacz.
Tak.
Nie mam chęci, ja mam
Ja mam chemię i fizykę, ale jeszcze nie doszłem do takich rzeczy. <clears throat> Więc wiesz. Tu jakieś, wiecie.
A, no zaraz zobaczyć.
No a tu mamy już. Znowu jakieś flakoniki. Mi się wydaje, że jak tu był garaż.
To jest, czekaj. Tak, to jest, nie, to jest guma. To jest to.
No, to jest guma.
Właśnie to jest powód do ścierania.
No.
A tu może lepiej nie schodzić, bo to...
Nie, a nie schodzę, bo jeszcze ubrudzę se spodnie, kurde. Ubrudzę se, a nie chcę szczerze ubrudzić se spodnie.
Ja już się obróciłam, wystarczy.
No, właśnie. To my jeszcze idziemy do tego domu, bo coś chcę wam pokazać.
Dobra.
No, ej, że może powiedzieć, jak przedłużam. A sam coś chcę tam pokazać. A ciekawością, bo to jest tak już pod koniec filmu, to jest, więc wiecie. Ja idę się do piwnicy.
Dobra.
Bo w sumie idziemy do tego, idę do tego dużego, a to jest
To jest do piłowania, ja wiem, co to jest.
tak, piłowanie, więc może też piłujemy w następnym odcinku tym.
No dobra, lepiej daj.
<laughs> XD. Nie wiem, bo ja się przez przypadek przetnę i tyle będzie. Nie wiem, tu też jest do piłowania.
Przetnij się, popatrz. Nie przetnij się, bo to jest do ścierania.
Aha, no ale nie wiem, ale ja nie wiem, o tu znowu, ja się właśnie o to chodzi, że nie widzisz czasem takich rzeczy, a tu jest znowu, ja to wezmę już do ręki. Alotium, użycie według załącz ulotki, Dobra, mniejsza. Dobra, idziemy do piwnicy. Ja idę w sumie. Dobra.
Ale lepiej stój.
Dobra, my schodzimy, zaraz mają, przekonałem mnie jakoś. Nice. Ja wolę powoli. Ale to jest takie, jakby to powiedzieć, strome, o.
Stroma.
Dlatego tak pomału i ja wiem, jestem debilem, jak schodzę. I tu trzeba uważać. Tylko też, co to jest za pająk, kurwa.
Co masz powiem?
No kurwa biały. <laughs> Kurwa biały pająk, kurwa. Chłop to wyszedł, kurwa, spod... Ja pierdolę. Tam kolejny, nie wiem, czy chcę tu, kurwa, bo nie wiem, jakiś jadowity taki chuj. Wiecie co? Może ja tu nie wchodzę, kurwa. Nie wiem, kurwa, czekajcie, ja to mam. O, patrzcie, patrzcie, widzicie? Nie wiem, czy to jest kurwa pająk, ja pierdolę. Albo ja jestem taki ślepy, albo jestem debil, dobra, ja tu nie wchodzę. Kurwa, kichuja. Zaraz, kurwa, jebnie jakiś.
A są takie kropki?
No, takie na odnóżach, takie na odnóżach.
Kropki na odnóżach i taki tułów.
Biały, taki okrągły tuf biały. Nie wiem, ja ci to pokażę, czekajcie widzowie, zaraz wracam do was. Dobra, powiem wam tak, kurwa, to jest albo ewolucja nowego pająka, albo kurwa jakiś podpająka. <laughs> Kurwa, to wyglądało dziwnie.
Albo nie, bo oni czasami się zrzucają skóra, to na pewno nie jest, to nie jest tych pancerz.
No, ale dziwne, dziwne, ale ja nie za sam nie idę. Sorki widzowie, ale no, ja nie wiem, kichuj ugryzie cię to kurwa, później jakieś kurwa dziwne rzeczy będzie kurwa, nie wiem, bo znam taki pająk, co kurwa, ugryzie cię to kurwa jak na haju kurwa. <laughs> Więc ja nie chcę kurwa mieć.
Nie idź do góry. Do góry,
No w sumie do góry już nie idziemy. Dobra, to my wychodzimy, nie? Nie wiem, ile trwa, może z 20 coś minut na pewno. Trwał...
Zamknij weszło.
A to jest zdjęcie przecież.
Ty, daj.
Nie, znam takie zdjęcia, moja mama też ma takie. I to jest
Powiem wam tak. Na pewno coś tu się tragedia stała, bo...
zdjęcie. To jest zdjęcie.
Chyba coś naprawdę tragedia, bo kto by normalny zdjęcie...
Daj.
Posłuchaj. Nie wiem, ja to i tak pokażę, bo wątpię, żeby ktoś oglądał mój film.
To jest jakaś, to jest chyba, ja chyba wiem, o co chodzi.
Dobra, zaraz mi powiesz. Ja tylko powiem tyle, że nie wiem, no ja mogę pokazać takie rzeczy. O, tu są stare gazetki jakieś. Widzę modelki czy kichuja. Co? No już idziemy? No to nie wiem, 25, 26. Taki też klocki.
To zdjęcie to jest coś z roku 1000 coś ileś.
No. Mi się wydaje 1000 plus.
No już.
<laughs> Kurwa, jeszcze zesrała.
Pajęczyna.
No ale nie, jakby taki pająk, kurwa.
To są te zdjęcia i to jest chyba albo jego siostra, albo jego matka. Tego chłopczyka. To jest chłopczyk.
Hop, hop.
Chłopczyka, bo on wygląda na dziecko.
Ale nie, ale to jest już mega stare, bo... Kurde, taki posłuchaj, ale czekaj.
I to jest ucięte. I to jest popalona, bo...
Ej, cicho, cicho. No ale mogę wam powiedzieć tylko, ale to jest niemożliwe, że...
No.
Nie, to pająk. O kurwa. Ty kurwa.
Nie jest pająk, tylko takie coś.
Ja nie wiem, to jest kurwa, nie wiem, teraz nie mogę na dwóch.
No.
Wypierdalaj.
Ja jeszcze kogoś proszę.
Bo to jest kurwa pająk, ja... No to jest na serio pająk, kurwa.
No.
Dobra. Jakby, tylko wam powiem dwie rzeczy. Jeszcze zanim zakończymy. Ewolucja pająku 2.0 lub kurwa, nie wiem, jakiś podpająka. Bardziej. Ja tu jeszcze zostanę. I tak, no widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie już jutro na oficjalnym powrocie, bo w sumie tak wrzuciłem wam, ten jest lepszy, w 4K macie, więc nie narzekajcie. No, to było tyle, nie? To elo. Widzimy, dobra, to było tyle, no to się widzimy na tym urbexie, tak, i z Majką, tylko jest dwie rzeczy. Tak jak mówiłem, że ja się cykam, to na serio się cykam. Byłem, próbowałem tam na dole gdzieś. No, próbowałem tam na dole. Był taki mega w chuj duży. Dole to chodzi o urbex. Tak, no i tam, ty wiesz, że poszłem stamtąd. No normalnie powiem wam tak. Stąd kurwa jest do góry schody. Tutaj na dół schody zajebiście. Tam jest no to jest tylko, mówię wam, nie? Tutaj znowuż kurwa jest ciemno. A i co jest najgorsze, nie że ja się cykam ciemności, tylko kurwa idę.
A to stuka. Stuka.
Nie że stuka, tylko jakby ktoś chodził. To nie jest że echo, tylko że ja chodzę jakby to echo jest dalej. Jakby ktoś, ja już stanąłem i słychać ten i echo dopiero jest. Jakby ktoś tam był, ale jakby, nie wiem, no kurwa, nie wiem, jakby menel jakiś kurwa. Ja nie wiem, jumper menel, kurwa. <laughs> Dobra, to tyle, no spróbujemy tam wejść, ja nie wiem, ja sam tam nie wchodzę. Albo kurde z kimś, albo nie wiem.
Albo Jak poczekam na twojego znajomego.
No, tam na pewno, no, to na mojego znajomego to będzie w czerwcu. Wiecie co, może tak zrobimy, bo szczerze, ja mu nie zostawię żadnych urbexów, a on też kocha urbexy, więc Krystian, jak oglądasz to, lecimy w lipcu na urbex. Widzimy w lipcu urbex. Siema!